Marek Materek, lista numer 4, miejsce 10, kandydat do Rady Miasta Starachowice. Drodzy Państwo, mieszkańcy Starachowic, to ostatnie dni kampanii samorządowej. Do Rady Miasta Starachowice kandyduje znakomity młody człowiek, Marek Materek. Marek, mimo swojego młodego wieku, jest osobą tak odpowiedzialną, że powierzyłam mu funkcję prowadzenia mojego biura parlamentarnego w Kielcach i reprezentowania mnie na terenie województwa świętokrzyskiego. Może to właśnie dzięki młodemu wiekowi, dzięki dynamice, zaangażowaniu i talentom organizacyjnym tak świetnie sobie radzi z licznymi obowiązkami. Marek z pasją opowiadał mi o rozmowach z państwem, które dodają mu sił do dalszego działania. Marek Materek jest zaangażowany w programy służące lokalnej społeczności. Funkcja radnego pomoże mu jeszcze bardziej skutecznie wykonywać pracę na rzecz miasta, miasta, w którym mieszka. Państwu i Starachowicom życzę, by ludzie z otwartą głową, pełną pomysłów, chęcią i umiejętnością służenia innym reprezentowali państwa właśnie w lokalnym samorządzie. Takim człowiekiem jest Marek Materek. Pamiętajmy, Marek startuje z listy numer 4, z miejsca 10. Głos na Marka to strzał w dziesiątkę.